Szybka zmiana miejscówki i jesteśmy już w miejscowości San Gimignano, niewielkiej miejscowości, ale postanowiliśmy tutaj zajechać, bo słyszeliśmy o niej dużo pozytywnych opinii, że to jest bardzo urocze miasteczko, fajnie położone. Już widać, że fajnie na wzgórzu położone, więc zaraz zobaczymy. I jeszcze po drodze chcemy odwiedzić jedną miejscowość, a na koniec dzisiaj wieczorem Pizę, zanim pojedziemy do naszego e, noclegu, który mamy w miejscu niedaleko La Spezii. Szlak pielgrzymi Via Francigena. To szlak prowadzący z północy Europy, czyli z Anglii, spod katedry, spod katedry chyba Canterbury do Rzymu. My już jesteśmy w innym miejscu, w innym miasteczku, cały czas jeszcze w Toskanii, ale te miasteczko, w którym jesteśmy, nazywa się Volterra. Jak tu jechaliśmy, no to bardzo pięknie położone na takiej wysokiej górze, wręcz skale. E, zobaczymy, co tutaj jest, ale to jest też jedno z polecanych miejsc tutaj w Toskanii do odwiedzenia. Zapowiada się bardzo ładnie.
No jedno należy powiedzieć o tym miasteczku, że e, ten panoramiczny widok jest chyba najlepszy z tych, które dzisiaj odwiedziliśmy. Tutaj widać naprawdę dużo tej Toskanii, tej doliny, gór, a nawet tutaj był e, punkt, z którego przy dobrej widoczności można dojrzeć Korsykę. Teraz już tak jest prawie zachód, zachodzące słońce, a zachody tutaj są takie nieczyste, nie, no, not clear. Nie ma takiego słońca. Nie wiem czemu to tak, tak jest. Takie powietrze może. Volterra słynie z wydobycia soli i alabastru. Tutaj sklep z alabastrem. Dzisiaj dzień drogi. Na koniec jeszcze wylądowaliśmy w mieście Pisa. Tylko po to, żeby je odfajkować, bo tak naprawdę poza słynną krzywą wieżą w Pizie i tym placem wielkim, to to miasto jest średnie i smutne i brudne bardzo. Więc e, chciałem, żeby Marta zobaczyła po prostu krzywą wieżę. Wszyscy tutaj sobie robią te smutne zdjęcia, podpierając wieżę albo trzymając kopułę.